Witam na kanale Tłuste Gary. Dzisiaj pokażę Wam, jak szybko przygotowuję keto przekąski, które mogą być dodatkiem do posiłku lub stanowić samodzielne danie. Pierwszą z nich są nadziewane papryczki. W tym celu potrzebujemy dwóch niedużych czerwonych papryk, kroimy je na pół i wydrążamy środek. Każdą z połówek wypełniamy serkiem, może to być serek śmietankowy lub mascarpone. Ja używam mascarpone i zużyłam go około stu gramów. Następnie będzie nam potrzebne opakowanie wędzonego łososia na zimno, pięćdziesięciogramowe. Jego zawartość dzielimy na cztery i układamy na paprykach. Dekorujemy natką. Pierwsza przekąska jest gotowa. Przechodzimy do drugiej. Będzie nam potrzebna jedna średnia cukinia, którą kroimy na plasterki o grubości około jednego centymetra. Na patelni rozgrzewamy jedną łyżkę tłuszczu, może to być masło klarowane lub smalec. Układamy cukinię i podsmażamy z obu stron. Podsmażoną cukinię układamy na talerzu wyłożonym ręcznikiem papierowym. Gdy cukinia stygnie, przygotowujemy pesto. W naczyniu do blendowania mam około pięćdziesiąt gramów liści bazylii. Dokładamy po dwadzieścia gramów namoczonych orzechów nerkowca, startego sera parmezan oraz nasion słonecznika. Dodatkowo jeden ząbek czosnku i sól. Całość zaczynamy blendować. W oddzielnym pojemniku przygotowujemy pięćdziesiąt mililitrów oliwy z oliwek. Dolewamy do masy bazyliowej około jedną trzecią, aby łatwiej było zblendować. Pozostałą część dolejemy, gdy masa będzie zblendowana i delikatnie wymieszamy. Gotowe pesto przekładamy do słoiczka. Możemy przechować w lodówce przez kilka dni. Na zimne krążki cukinii wykładamy po około jednej łyżeczce pesto. Druga przekąska jest gotowa. Trzecią przekąskę stanowią zapiekane pieczarki portobello. W tym celu na macie do pieczenia układam cztery umyte pieczarki z wyciętymi ogonkami. Każdą pieczarkę smaruję w środku dwoma łyżeczkami sosu pomidorowego. Wypełniam je pokrojonymi czarnymi oliwkami, kawałkami sera naturalnego camembert oraz pokrojonymi kabanosami. Wierzch posypuję startym serem cheddar.
Pieczarki wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra i dół na maksymalnie dziewięć do dziesięciu minut. Nie pieczemy ich dłużej, ponieważ puszczą sok. Gdy lekko przestygną, możemy je podawać. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu swoją opinię, jak Wam przypadły moje przekąski do gustu i słyszymy się w kolejnym filmie. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i kliknięcia łapki w górę.